Ważna piosenka, ważny autor i ważne słowo, które w czasach PRL-u znikało z nagrań i chyba nawet z niektórych śpiewników, jeśli w ogóle umieszczano tę piosenkę w śpiewnikach. Ciekawe, czy zorientujecie się Państwo, które to słowo. A jeśli bzy już będą, to bzów mi przynieś kiść i tylko mnie nie całuj i nie broń, nie broń iść. Bo choć mi wrosłaś w serce, karabin w ramię wrósł i ciebie z karabinem do końca będę niósł, i ciebie z karabinem do końca będę niósł. To wymarsz uderzenia i mój, i mój, i mój, w ten ranek tak słoneczny piosenka nasza brzmi. Słowiańska ziemia miękka poniesie mnie na bój. Imperium gdy powstanie, to tylko z naszej krwi. Imperium gdy powstanie, to tylko z naszej krwi.